Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Marek Lipowski. W firmie Intense Group jestem wiceprezesem odpowiedzialnym między innymi za produkcję oprogramowania. Mówię o tym, podkreślam to, ponieważ gdzieś tam dalej w prezentacji jeszcze będę się do tego faktu odnosił. Teraz natomiast będę chciał Państwu opowiedzieć o zarządzaniu projektami za pomocą platformy Intense. A jest to taki obszar funkcjonalny, obszerny, zaawansowany, wykorzystywany bardzo szeroko w Państwa firmach i również intensywnie rozwijany. Jest to prawdopodobnie jeden z najbardziej, najintensywniej rozwijanych w tym momencie obszarów funkcjonalnych <clears throat> w platformie Intense. I w ramach tego obszaru funkcjonalnego platforma ma do zaoferowania cały wachlarz, szeroki wachlarz funkcji, mechanizmów, automatów, generalnie narzędzi, o których będę chciał Państwu teraz opowiedzieć i parę słów powiedzieć również o ich praktycznym zastosowaniu. Część tego slajdu już Państwo widzieliście w pierwszej prezentacji Piotra, <clears throat> więc teraz bardzo króciutko. Mówiąc o platformie, mówimy o jednym systemie. To jest jeden system, platforma Intense i składa się ona z trzech podstawowych obszarów funkcjonalnych. To jest optymalizacja procesów biznesowych, zarządzanie procesami biznesowymi, BPM, to jest BI, czyli te elementy związane z controllingiem, budżetowaniem, analizowaniem, modelowaniem danych <clears throat> oraz ESB, czyli szyna danych, czyli zaawansowane mechanizmy integracji wielu systemów. Natomiast jest to taki szereg obszarów funkcjonalnych, które przebiegają jakby w poprzek tego podziału. Jednym z nich, być może najważniejszym, jest właśnie obszar zarządzania projektami. Funkcjonalność zarządzania projektami osadzona jest zarówno w tym obszarze BPM, jak i w BI-u, jak i w tych mechanizmach integracji danych. I za chwilkę będę chciał Państwu pokazać, jak to wygląda. Jeszcze dwa słowa o różnicy pomiędzy zarządzaniem projektem i zarządzaniem procesem. W górnej części slajdu widzą Państwo taki bardzo podstawowy schemat optymalizacji procesu biznesowego, procesu, który w dość istotny sposób różni się od projektu. Chciałbym wskazać przede wszystkim na dwie najistotniejsze różnice. Przede wszystkim proces to jest coś, co się dzieje cały czas, jest ciągłe. <clears throat> Wyobraźmy sobie na przykład proces obiegu czy dekretacji, akceptowania kosztów w firmie. Te koszty, chcąc nie chcąc, niestety cały czas, czasem szerokim strumieniem do firmy napływają i muszą być obsługiwane. Nie ma tutaj początku i końca. Proces się po prostu cały czas dzieje. W ramach tego procesu mamy pewne etapy.
przez które obiekt, w tym wypadku jakaś faktura kosztowa na przykład, sobie przechodzi. Te etapy najczęściej nazywamy węzłami procesu, pomiędzy którymi następują przepływy. Więc mamy założenie dokumentu, wpłynięcie dokumentu do firmy, mamy jakąś akceptację tego kosztu, dekretację, weryfikację i tak dalej, i tak dalej, w zależności od tego, jak ten proces jest skomplikowany, <clears throat> jakie są potrzeby konkretnego przedsiębiorstwa. Różnice w przypadku projektu są takie, że w przypadku projektu mamy bardzo wyraźnie zaznaczony początek i koniec, czyli projekt się zaczyna i w pewnym momencie się kończy. A druga sprawa to jest to, że nie ma tych etapów. Natomiast zamiast węzłów w procesie, zamiast etapów w tym obiegu, mamy w tradycyjnym takim podejściu do zarządzania projektami wyróżnionych 5 faz realizacji projektu, które tutaj w dolnej części znowu slajdu są wymienione. To jest <clears throat> inicjalizowanie projektu, planowanie, realizacja, monitorowanie i zakończenie projektu. I jakbyśmy sobie popatrzyli na te hasła same, <clears throat> to widzimy już od razu, że mówiąc o planowaniu, myślimy o przygotowaniu budżetu, harmonogramu, o takich elementach, które właśnie mieszczą się w obszarze business intelligence. Mówiąc o realizacji, widzimy procesy wewnętrzne, które się gdzieś tam w ramach tego zarządzania projektem odbywają, przebiegają, bo to jest na przykład obieg dokumentów, <clears throat> które są ściśle z tym projektem związane. Mówiąc o monitorowaniu, znowu myślimy o takich elementach, które mieszczą się w tym obszarze business intelligence, bo to jest na przykład modelowanie danych, raportowanie, przygotowywanie jakichś szczegółowych analiz, badanie wyniku na projekcie w szczególności. Ale mówiąc o modelowaniu danych, okazuje się, że bardzo często potrzebujemy danych z zewnątrz. Potrzebujemy danych z systemu billingowego, z systemu, który nam rozlicza tankowania maszyn czy środków transportu, z centralki telefonicznej itd., itd. I tutaj do gry wchodzą mechanizmy integracji danych, bardzo często oparte o naszą szynę danych. Okay, platforma Intense to jest tak naprawdę komplet narzędzi do najróżniejszych zastosowań, ale w szczególności do takich, które służą do zarządzania projektami, bo mamy tutaj zarówno możliwość zarządzania całym portfolio różnorodnych projektów. Mamy możliwość kosztorysowania, harmonogramowania, budżetowania, czyli planowania projektu. Mamy obiekty i ewidencję dokumentacji projektowej i to zarówno w takim ujęciu statycznym, <clears throat> czyli w sytuacji, kiedy potrzebujemy zarejestrować jakiś dokument, zarchiwizować go, być może komuś udostępnić, jeżeli jest taka potrzeba, jak i jakby obsłużenie całego zautomatyzowanego łańcucha zdarzeń. Takim łańcuchem zdarzeń może być na przykład proces Oferowania, gdzie mamy zapytanie ofertowe, złożoną ofertę, kosztorysowanie po drodze, mamy wreszcie przygotowanie umowy, budżetu, realizację tego budżetu i harmonogramu, który jest z tym związany. I cały ten łańcuch zdarzeń <clears throat> może być w platformie bardzo fajnie zautomatyzowany. I to jest coś, co będę chciał Państwu pokazać. Za chwileczkę będę miał krótką prezentację jakby na żywo w programie <clears throat> tego, w jaki sposób właśnie taki scenariusz możemy sobie obsługiwać. Mamy możliwość przydzielania zadań, budowania harmonogramu przydzielania zadań, kontrolowania realizacji tych zadań. Mamy osadzenie tego projektu zarówno w obiegu pracy, czy w workflow całej organizacji, jak i generowanie takich wewnętrznych procesów, które przebiegają w obrębie pojedynczego projektu. Dalej mamy całą realizację projektu, a więc dekretację analityczną dokumentów przychodowych, kosztowych, dekretację czasu pracy, wystawianie kart pracy, kart przebiegów pojazdów, modelowanie <clears throat> kosztów w oparciu o podzielniki. Mówiłem o tym, że często te dane do podzielników pochodzą z zewnętrznych systemów i tak dalej, i tak dalej. No i wreszcie mamy całą obszerną funkcjonalność raportowania, czyli przygotowywania raportów kontrolnych, alertów, wreszcie osiągnięcia gdzieś tam na końcu, jako takiej wisienki na torcie raportu wyniku na projekcie. I na co chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, to to, że udostępniamy Państwu narzędzia nie tylko w tradycyjnym interfejsie Windowsowym, do którego jesteście Państwo być może przyzwyczajeni, z którego najczęściej Państwo korzystacie, ale mamy również do dyspozycji interfejsy, w zasadzie dwa interfejsy mobilne, bo to jest możliwość pracy zarówno w przeglądarce internetowej, czy pracy tak naprawdę z dowolnego miejsca na świecie, w szczególności z domu, co w ostatnim czasie przydaje się bardziej niż kiedyś, ale również możliwości wykonywania szeregu działań za pomocą smartfona na systemie Android albo iOS. Proszę Państwa, wszyscy realizujemy projekty. Wiem, że są wśród Państwa przedstawiciele firm, których podstawową działalnością biznesową jest realizowanie projektów, no na przykład projektów budowlanych. Prawda? To jest bardzo fajny przykład. <clears throat> Po prostu działamy, tak? Mamy nowy kontrakt, realizujemy go, zamykamy i to jest w oczywisty sposób projekt. Ale projekty mogą być najróżniejsze. Projektem może być rozliczanie dotacji unijnej, która będzie się działa w dziale finansowo-księgowym. Projektem może być wyposażenie nowego laboratorium, przygotowanie jakiejś procedury, Projekty mogą być najróżniejsze i w każdej przedsiębiorstwie, w każdej firmie projekty są prowadzone i chcę Państwu powiedzieć, że każdy z Państwa, każda z firm, które tutaj są reprezentowane, może prowadzić te projekty z wykorzystaniem platformy Intense. Ok, <clears throat> przejdźmy może w takim razie do krótkiej prezentacji w programie. Proszę Państwa, tak może wyglądać menu naszej aplikacji w wersji Windowsowej. Widać, że mamy pogrupowane pewne narzędzia, w szczególności w grupie projekty analizy mamy narzędzia, które właśnie do zarządzania projektami służą. Ono może wyglądać w ten sposób. Tutaj mamy tych narzędzi więcej. To zależy od tego, co to jest za operator, co to jest za przedsiębiorstwo, jakie mamy prawa, jakie mamy potrzeby. Ok, ale otwórzmy drzewo projektów. To jest takie centrum dowodzenia w przypadku zarządzania projektami. <clears throat> Widzimy tutaj po lewej stronie zgrupowane różne typy projektów. Widzimy, że są projekty budowlane, jak i inwestycyjne, ogólne, unijne. Mogą to być najróżniejsze projekty. Wszystkie one <clears throat> posiadają pewną strukturę obiektów, które są z tymi projektami związane. Widzimy, że ta struktura jest inna w przypadku projektów unijnych, inna w przypadku projektów budowlanych. W prawej części okna możemy zobaczyć szczegóły, jakie w szczególności te obiekty są z tym konkretnym obiektem związane. Możemy takie obiekty dodawać, możemy dodawać dokumenty, możemy dodawać kosztorysy, możemy dodawać budżety, nie ruszając się z tego miejsca. Ale będę Państwu chciał opowiedzieć o tym, jak to się automatyzuje. <clears throat> Więc nie będziemy stąd dodawać dokumentów, tylko zaczniemy od założenia nowej karty projektu i postaram się wszystko robić wyłącznie z poziomu tej karty projektu. Dodamy sobie projekt budowlany w grupie projekty budowlane. Możemy mieć projekty nadrzędne i podrzędne. W tym, załóżmy, że to jest projekt, który nie posiada projektu nadrzędnego ani projektów podrzędnych. Zakładam kartę projektu, nadaję jej tytuł temu projektowi, powiedzmy, że to jest jakiś projekt i realizacja wnętrz w restauracji. No i muszę wypełnić szereg informacji o tym projekcie. To jest projekt zewnętrzny, wprowadzam datę rozpoczęcia, powiedzmy, że od 1 czerwca on się musi rozpocząć, że mamy na niego dwa miesiące, więc dodamy sobie datę zakończenia na 31 lipca. Powiedzmy, że ja, Marek, dyrektor, na którego jestem zalogowany tutaj, będę kierownikiem. Jakiś budżet zakładany, powiedzmy, że 50 tysięcy to jest budżet tego projektu. <clears throat> I teraz chcę wysłać tę kartę projektu do akceptacji. Ja ją założyłem i teraz chcę ją wysłać do akceptacji i robię to nie ruszając się z tej karty projektu. Po prostu naciskam guzik, generowany jest pod spodem nowy dokument. Ten dokument nazywa się kartą akceptacji. Wysyłam go, no powiedzmy, że wyślę do siebie, żeby było łatwiej, ale to jest już dokument, zadanie, które trafia do mojego inboxa i równocześnie podpina się w odpowiednim miejscu na tej karcie projektu. Z tego miejsca mogę tę kartę akceptacji sobie podejrzeć, że rzeczywiście ja ją wygenerowałem i do siebie wysłałem.
Ok, <clears throat> więc idźmy dalej. Co mogę zrobić? Mogę chcieć przygotować kosztorys ofertowy. Znowu, nie ruszając się z tego projektu, mogę nacisnąć przycisk i w tym momencie generowany jest kosztorys na podstawie wcześniej przygotowanego przeze mnie szablonu. Ten kosztorys znowu podpina się pod nasz projekt. Nie muszę go nigdzie szukać. I to, co mi pozostaje, no to wypełnić szablon jakimiś danymi. Więc załóżmy, że pierwsza pozycja, która mi się tutaj zaproponowała, to będą jakieś tam prace przygotowawcze. Jakoś je musimy wycenić. Powiedzmy, że to jest 10 godzin po 200 zł. Reszta mi się jakoś tam przeliczyła. Dalej musimy wykonać projekt architektoniczny, który zajmie nam, no powiedzmy 45 godzin <clears throat> po 250 zł. Mamy taką stawkę. No i wreszcie uprośćmy to, niech będzie realizacja. No i realizacja to będzie znowu 100 godzin po 250 zł. No i jak już mamy gotowy taki kosztorys, bardzo prosty w tym przypadku, no to będę chciał z niego stworzyć ofertę i wysłać ją do naszego kontrahenta. Więc zaznaczam pozycję, którą chcę zaoferować i znowu z tego miejsca generuję dokument oferty. Jednym naciśnięciem guzika mogę tę ofertę od razu zobaczyć. Ona wygląda w ten sposób. Dalej mogę z tą ofertą znowu coś robić, prawda? Wysłać ją e-mailem, wygenerować umowę z zamawiającym, zrobić tak naprawdę cokolwiek, jakby kontynuując ten łańcuch kolejnych zdarzeń, łańcuch obiegu kolejnych dokumentów. Nie będę już tego robił, bo już wydaje mi się, że Państwo widzicie, jak to działa. Wrócę na początek do karty projektu i pójdę jeszcze w drugim kierunku. <clears throat> No bo jak już mamy ten projekt, już nasz kontrahent się zgodził na naszą ofertę, to zaplanujmy go. Mogę sobie wygenerować również z tego poziomu HRF, czyli harmonogram rzeczowo-finansowy, znowu automatycznie, znowu na podstawie szablonu, który może zostać wcześniej przygotowany. I z tego szablonu zarządzać realizacją i zarządzać przydziałem zadań. Dodajmy sobie tutaj zadanie w tym harmonogramie. Niech to będą jakieś prace przygotowawcze, które zlecę jako zlecający zlecę ja, Marek dyrektor. <clears throat> Realizującym będzie pani Katarzyna w sekretariacie. Załóżmy, że mamy na to 2 dni, od dziś do 28 maja, tylko 2 dni. I wygenerujmy zadanie dla tej pani. Znowu zaznaczamy jeden checkbox i za pomocą guzika generujemy zadanie, które trafia do inboxa pani Katarzyny Pani Katarzyna będzie mogła je już realizować i równocześnie w tym miejscu w kosztorysie, znaczy w tym harmonogramie, przepraszam, rzeczowo-finansowym ten dokument się pojawi i będę mógł zobaczyć, kto go zlecił komu, na jakim jest etapie realizacji i co się z takim zadaniem dzieje i będę mógł sobie zaktualizować ten harmonogram i oczywiście stąd generować kolejne dokumenty, wygenerować zapytanie ofertowe, dodać załączniki, by kontynuować pracę z realizacją tego projektu. Chciałbym jeszcze pokazać to, że <clears throat> te wszystkie dokumenty, które sobie wygenerowaliśmy, one tutaj są, tak? Wygenerowaliśmy harmonogram rzeczowo-finansowy i on jest, tak? Jeżeli wybierzemy grupę harmonogramy, to możemy zobaczyć, że taki harmonogram tu się pojawił, pojawił się kosztorys, pojawiła się również oferta wygenerowana przez nas przed chwilką. <clears throat> Wszystko to możemy z tego poziomu, z tego centrum dowodzenia, jeśli chodzi o zarządzanie projektami, możemy sobie zobaczyć. Że podobało się Państwu to, co pokazałem w zakresie automatyzacji procesu zarządzania projektem w interfejsie Windowsowym. Natomiast nie mniej istotnym interfejsem z naszego punktu widzenia jest interfejs webowy i wydaje się, że w tym momencie coraz częściej wykorzystywanym. To, co Państwo widzicie na slajdzie, to jest to, jak ja widzę naszą aplikację, <clears throat> gdy zaloguję się, tak jak Państwo się logujecie pod adresem portal intense.pl/intenseweb. To jest nasza aplikacja, w której widzę pewne obszary, które mnie interesują od razu na starcie. To jest startowy panel produkcji. Ja jestem w zarządzie odpowiedzialny, jak wspomniałem, za produkcję oprogramowania <clears throat> i widzę tutaj jakieś zadania, które mam aktualnie w inboxie, widzę jakieś zgłoszenia, listę zgłoszeń, zgłoszenia w projekcie, które są do realizacji w bieżącym tygodniu, jakiś raport. I dokładnie to samo tak naprawdę mogę zobaczyć jeszcze w taki sposób. Znaczy, jeżeli zaloguję się ze swojego telefonu, to w tym menu, które tutaj widać, są te same pozycje. Tu znowu mam udostępnione inboxy, zgłoszenia produkcyjne, zgłoszenia w projekcie i tak dalej, i tak dalej. Więc mam dostęp do tych wszystkich informacji również z poziomu telefonu. I o tym jeszcze będę później <clears throat> Państwu opowiadał, ale popatrzmy jeszcze na chwileczkę na ten obrazek, bo będę chciał Państwu pokazać, jak ten obrazek może wyglądać w przypadku zarządzania projektami budowlanymi. No dobrze, no to wyobraźmy sobie, że jestem tym dyrektorem Markiem, który zarządza projektami budowlanymi i uruchomiłem sobie aplikację w przeglądarce www. W lewym górnym rogu ekranu widzę listę projektów, którymi zarządzam. Mam jeden z projektów podfiltrowany, widzę jego budżet, widzę dokumenty kosztowe, załączniki. <clears throat> Z tego poziomu Mogę sobie zobaczyć również kartę projektu, podobnie jak mogłem to zrobić w interfejsie Windowsowym. Widzę jakieś załączniki, widzę parametry tego projektu. Mogę zobaczyć jakieś komentarze, jeżeli takie zostały dodane do tego projektu. To jest podobnie jak w interfejsie Windowsowym, więc nie będę się na tym skupiał, natomiast chcę Państwu pokazać, jak wygląda budżet. W momencie otwarcia budżetu, arkusza budżetowego, pokazuje mi się bardzo fajny raport, który na bieżąco pokazuje realizację tego budżetu. Więc mamy przede wszystkim plan i realizację przychodową, zarówno na takim budziku, jak i na paskach. Wszystko jest z podziałem na etapy. Widzimy to samo dla kosztu, czyli znowu mamy plan i realizację kosztową i zaawansowanie prac. Widzimy to samo w takim układzie wynikowym. I wszystko jest podzielone <clears throat> na pewne etapy projektu. Jak sobie klikniemy w któryś z etapów, to znowu widzimy, co się dzieje w środku, tak? Czyli widzimy, jakie jest zaawansowanie prac, jaka jest realizacja przychodu i kosztu dla poszczególnej pozycji budżetowych. Przejdźmy do edycji takiego kosztorysu, takiego budżetu, przepraszam. Wygodniej będzie go oglądać w wersji takiej pełnoekranowej. <clears throat> Widok, który mamy aktualnie przed oczami, jest trochę podobny do tego, co <clears throat> widzimy możemy zobaczyć w aplikacji Windowsowej. Po lewej stronie mamy drzewo grup pozycji budżetowych. Jeżeli sobie klikniemy w jedną z grup, to po prawej stronie nam wyświetlają się poszczególne pozycje i możemy przejść tutaj gładko do edycji, bądź kliknąć myszą i zmienić coś. Na przykład tutaj zmienimy sobie ilość wody z 14 na 15 metrów sześciennych, ale również możemy się tu posługiwać, to jest arkusz, więc możemy się posługiwać również wyłącznie klawiaturą. <clears throat> Ja teraz będę przechodził kursorem w lewo, w prawo, do góry, enterem możemy wejść do edycji, insert wstawia nam nową pozycję, możemy taką pozycję sobie opisać, przechodząc tabami pomiędzy kolumnami, nie korzystając zupełnie z myszy, podobnie jak możemy działać z Excelem czy z innymi arkuszami kalkulacyjnymi. Wydaje mi się, że to jest bardzo wygodne narzędzie. Bardzo się staraliśmy, żeby tak było. Więc uzupełniam sobie ilości, ceny, wartość sprzedaży. Nacisnąłem teraz strzałkę w dół, pozycja się zapisała i dodała do budżetu. Poza takim widokiem drzewiastym mogę jeszcze przejść do widoku listy, gdzie będę widział wszystkie grupy, wszystkie węzły, etapy projektu, opisane jeszcze dodatkowo w ładny sposób pozycjami dekretacyjnymi, na których później będziemy zbierać koszty. Proszę zwrócić uwagę, że te pozycje dekretacyjne mogą być zarówno na poziomie węzłów, jak i na poziomie poszczególnych pozycji budżetu. Jeżeli chcę dodać pozycję dekretacyjną, to wystarczy, że kliknę, ona się zautonumeruje zaraz po zapisaniu takiego arkusza budżetowego.
I chciałbym jeszcze zwrócić Państwa uwagę, że jeżeli sobie ten arkusz zapiszę, zapiszę również cały budżet, <clears throat> wrócę do widoku tego raportowego i wybiorę pierwszą pozycję, w której przed chwilą dodałem ten piasek, prawda? Państwo zwrócili uwagę, to on się już tutaj pojawi. Oczywiście nie mam jeszcze realizacji żadnej na poziomie ani kosztowej, ani przychodowej na poziomie tego piasku, natomiast on już się w tym raporcie pojawił. Popatrzmy jeszcze na koszty projektu. Możemy spróbować stąd dodać fakturę, która będzie nam realizowała na przykład tę pozycję dodaną przed chwilą, ale ja już wcześniej taką fakturę zakupu wystawiłem. Powiedzmy, że chcę kupić piasek od jakiejś firmy, która się nazywa Paget Morąg. <clears throat> Mam już wprowadzoną taką pozycję, piasek Jeżewo, dokładnie za tą kwotę, którą sobie zaplanowaliśmy. Natomiast ten dokument nie jest opisany analitycznie. I nie będę wprowadzał tego opisu, ponieważ chcę, żeby zrobił to ktoś inny. I w tym momencie z tego poziomu wyślę ten dokument do innego akceptanta. Powiedzmy, że Jan Wróblewski jest osobą, która powinna ten dokument opisać. Kilka kliknięć i dokument zostaje wysłany w procesie obiegu tego dokumentu do akceptanta. No co dalej? Mogę z tego poziomu zobaczyć szereg najróżniejszych raportów, analiz, mogę zobaczyć wynik na projekcie w innym układzie, na przykład takim słupkowym, mogę zobaczyć wykres Gantta, jakieś plany, <clears throat> harmonogram zrobiony dla projektu i szereg innych jeszcze rzeczy, które są dostępne w tym menu, które sobie mogę, które jest w pełni definiowalne. Natomiast chciałbym jeszcze Państwu pokazać być może najbardziej interesujący z raportów, wydaje się niezbędny dla sprawnego zarządzania takim projektem. To jest taki pulpit, który pokazuje cały szereg wskaźników i raportów zebranych w jednym miejscu, które to jest aktywny pulpit, dokładnie taki sam zresztą możemy sobie zobaczyć w interfejsie Windowsowym. Widzimy tutaj informacje podstawowe o projekcie, widzimy dniówki wykonane, zafakturowane, wynik narastająco, rozliczenie czasu pracy poszczególnych pracowników i cały szereg innych interesujących informacji. Dobrze, ale w takim razie przenieśmy się jeszcze na chwileczkę w czasie i zamienimy się miejscami z Janem Wróblewskim, tym operatorem, który dostał do opisania dokument. Ja się teraz zaloguję właśnie jako Jan Wróblewski do aplikacji telefonicznej. I to, co zobaczę przede wszystkim, to jest mój inbox, czyli rzeczy, które mam do zrobienia. Nie mam tutaj jeszcze tej faktury, która została mi zlecona do opisania, ale załóżmy, że ciągnę palcem w dół Odświeżam inbox i ta faktura mi się pojawia. I to, co teraz muszę zrobić, mogę i muszę zrobić, powinienem zrobić, to jest kliknięcie, dotknięcie w odpowiednim miejscu, otwarcie tej faktury zakupu. Pokazuje mi się bardzo podobny, a tak naprawdę ten sam, tylko inaczej troszkę sformatowany widok faktury, jak w przypadku interfejsu webowego. Widzę, że mam ten piasek i mogę z tego poziomu wprowadzić opis analityczny do tego dokumentu. Więc dodaję linię opisu, wprowadzam projekt. To był taki projekt dla Urzędu Gminy Zielonki, o ile się nie mylę. <clears throat> Wybieram ten projekt, wprowadzam pozycję budżetową, mogę tutaj wyszukiwać po nazwie, więc wpiszę sobie ten piasek. Pozycja budżetowa mi się odpowiednio zaproponuje. Mogę dodać jeszcze pozostałe elementy dekretacji analitycznej, czyli konto kosztowe, dział, do którego przynależy jakby ten koszt, to jest dział budowlano-sprzętowy w naszym wypadku. No i pozostaje mi zaakceptować ten opis analityczny i mogę już ten dokument poprawnie opisany wysłać do księgowości, naciskając tę strzałeczkę u góry ekranu na moim telefonie. Wyślę to do księgowości, do użytkownika, który się nazywa Maciej Łoś. To jest jeden z naszych księgowych i w ten sposób wykonałem dekretację analityczną za pomocą telefonu w bardzo krótkich kilku krokach. Jest to bardzo wygodna operacja. Jeszcze na koniec tej prezentacji w programie jeden obrazek, który pokazuje, co będzie za chwilę, bo w kolejnej wersji programu jeszcze w tym roku pojawi nam się wykres Gantta. Ja tam pokazywałem Państwu, przez chwilę mignąłem wykresem Gantta, który był statycznym raportem. Tutaj będziemy mieli do czynienia z takim raportem aktywnym. Będziemy mogli przenosić zadania, wiązać, definiować relacje pomiędzy nimi i robić to bezpośrednio z interfejsu budżetu. Już wkrótce będzie to dostępne w platformie Intense. No i teraz jakby pod tytułem podsumowania jeszcze parę słów. Platforma Intense dostarcza kompletu narzędzi do zarządzania tak naprawdę dowolnym projektem od jego początku aż do samego końca. Od początku, który może być przetarg, zapytanie ofertowe, przez całą obsługę tego procesu ofertowania, negocjacji, przygotowywania kalkulacji kosztorysów, procesu, który możemy dzięki platformie Intense znacząco przyspieszyć pozyskanie kontraktu, przez planowanie i realizację, to jest kompletowanie informacji o projekcie, obieg i dekretacja dokumentów, rejestrowanie kart pracy, rozliczanie zasobów, rejestrowanie umów, protokołów i przede wszystkim automatyzowanie całego tego procesu tworzenia jednych obiektów z drugich, generowania ich automatycznie, bez konieczności żmudnego wypełniania jeden za drugim. Po controlling projektu, czyli wszystkie te mechanizmy związane z budżetowaniem, przygotowaniem rewizji budżetu, przygotowaniem budżetów kroczących, alertów, analiz bieżących realizacji tych budżetów, aż po cały zestaw analiz, raportów, zestawień, wśród których wisienką na torcie, zwieńczeniem jest taki pulpit, czy może być taki pulpit wyniku na projekcie, dający takie szerokie i dogłębne spojrzenie na to, w jaki sposób udaje nam się projekt realizować. Chcę jeszcze na koniec zwrócić Państwa uwagę na to, że <clears throat> ta funkcjonalność zarządzania projektami, ale także funkcjonalność analiz i raportów w platformie webowej, czyli w tej części, <clears throat> którą odpalamy w przeglądarce, to są, wydaje się, funkcje, które są w tym momencie, obszary, które są w tym momencie najbardziej intensywnie przez nas rozwijane. I w każdej wersji, a tych wersji, jak Państwo już wiecie, są 3 w ciągu roku. W każdej wersji pojawia się coś ciekawego, coś nowego i dla wszystkich z Państwa, którzy macie wykupiony upgrade, te wszystkie nowości są od razu dostępne, dlatego zachęcam, żeby śledzić, co się w platformie nowego dzieje i wykorzystywać to w Państwa organizacjach. Bardzo dziękuję, jestem dostępny na komunikatorze. Jeżeli ktoś z Państwa ma jakieś pytania, bardzo proszę je zadawać, będziemy na bieżąco na nie odpowiadać.